Cześć widzowie, dzisiaj opowiem powiem wam, jak wstawić sobie y, film na komputerze i sobie na telefonie jest tak samo. Wchodzicie sobie w YouTube, główną stronę wchodzicie. Jest tutaj powiększę i macie takie coś. E, Macie utwórz i, i kanał. Klikacie wyświetl swój kanał. Możecie też utwórz, ale to chcecie utwórz. Wchodzicie tu, wybierz plik i zsyłacie, co chcecie. Jaki chcecie plik. Ja akurat mam plików bardzo dużo, bo nagrywam, ale no i, ale, no i dlatego bardzo dużo. No i, no i tak właśnie wstawicie film na YouTube. Wybieracie sobie filmik i wstawia, i wstawiacie. To tyle z mojej strony, widzowie, trzymajcie się, cześć. Cześć. A jeszcze jak chcecie wstawić, to tutaj macie taką listę, to na przykład chcecie transmisję, no to musicie utwórz mieć, jak chcecie transmisję. No i, no i co jeszcze powiem. Tyle, nara.